Wszechmogący Panie, nasza ucieczko i siła, zbliżamy się do Ciebie z pokornym sercem, uznając Twoją suwerenność nad wszystkim. Pośród niepewności tego świata szukamy Twojego oblicza, wiedząc, że w Tobie odnajdujemy prawdziwy kierunek i cel naszego życia. Naucz nas, abyśmy zawsze stawiali Ciebie na pierwszym miejscu, pozwalając Twojej woli kierować każdym naszym krokiem. Ojcze Niebieski, pomóż nam zrozumieć, że nasza podróż na tej ziemi jest przejściowa i że nasz prawdziwy dom znajduje się w Twojej obecności. Kiedy priorytetowo traktujemy Twoje słowo i Twoje nauki, obyśmy odnaleźli jasność i pokój, które pochodzą tylko od Ciebie. Pomóż nam patrzeć poza rozproszenia i pokusy tego świata, skupiając nasze serca i umysły na Twojej wiecznej miłości i Twojej obietnicy zbawienia. O Boże, niech nasze poszukiwanie sensu i spełnienia będzie zawsze kształtowane przez Twojego Ducha. Przemień nasze serca, abyśmy byli odblaskiem Twojej łaski i dobroci w świecie. Niech nasze istnienie nie będzie tylko świadectwem naszych własnych sił, ale raczej żywą demonstracją tego, jak Twoja obecność w naszym życiu nas przemienia i prowadzi. Panie, w chwilach trudności i niepewności, gdy droga przed nami wydaje się niepewna, przypomnij nam, że Twoje słowo jest lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce. Obyśmy szukali Twojego przewodnictwa w każdej decyzji i ufali, że poprowadzisz nas przez każde wyzwanie i przeciwności losu. Uznajemy, Ojcze, że bez Ciebie jesteśmy niczym. Ty jesteś garncarzem, a my jesteśmy glina. Ukształtuj nas według Twojej woli, abyśmy byli użytecznymi naczyniami dla Twojego dzieła, niosącymi Twoje przesłanie miłości i nadziei wszystkim wokół nas. Niech nasze życie będzie dla Ciebie przyjemną ofiarą, odzwierciedlającą Twoją chwałę i majestat. Drogi Boże, naucz nas cenić każdą chwilę daną nam.
Obyśmy nie marnowali dni na pogoń za marnościami, ale inwestowali każdą sekundę w budowanie dziedzictwa, które będzie wielbić Twoje imię. Pomóż nam rozpoznać możliwości, które nam dajesz, abyśmy służyli i błogosławili innych, żyjąc nie dla siebie, ale dla Twojej chwały. Panie, niech nasza wiara w Ciebie będzie podstawą wszystkiego, co robimy. W świecie, w którym starają się dominować głosy strachu i niepokoju, niech Twoja prawda rozbrzmiewa w naszych sercach niczym solidna kotwica. Pomóż nam oprzeć się negatywnym wpływom i trwać przy Twoim słowie, karmiąc nasze dusze Twoją mądrością i pokojem. Boże miłości, niech nasza relacja z Tobą wzrasta każdego dnia. Niech czas spędzony na modlitwie i rozważaniu Twojego słowa przybliży nas do Ciebie. Niech każde doświadczenie, które przeżywamy, uczy nas więcej o Twojej naturze i sposobie działania w naszym życiu. Niech nasza miłość do Ciebie pogłębia się, a pragnienie pójścia Twoimi śladami nieustannie wzrasta. Ojcze, w ciszy naszych serc, gdy głosy świata ucichną i przed Tobą pozostaniemy tylko my, mów do nas. Obyśmy mogli usłyszeć Twój delikatny, pocieszający głos, który nas prowadzi i dodaje otuchy. W każdym westchnieniu, w każdej myśli poczujmy Twoją obecność odnawiającą nasze siły i inspirującą naszą podróż. Panie, obyśmy nie byli tylko słuchaczami Twojego słowa, ale prawdziwymi wykonawcami. Niech wiara, którą wyznajemy, będzie widoczna w naszych czynach. Bądźmy przykładami Twojego miłosierdzia i współczucia, wyciągajmy ręce, by pomagać potrzebującym, pocieszać cierpiących i przyjmować wykluczonych. Niech nasze życie będzie żywym świadectwem Twojej przemieniającej miłości. Boże, spraw, abyśmy w świecie ciągłych zmian byli filarami stabilności i źródłem nadziei dla otaczających nas ludzi. Niech nasza ufność w Ciebie pozwoli nam stawić czoła każdej burzy z odwagą i spokojem, wiedząc, że jesteś z nami, kierujesz naszymi krokami i chronisz nasze ścieżki.
O umiłowany Ojcze, niech nasza wdzięczność za Twoją łaskę i miłosierdzie wyraża się nie tylko słowami, ale życiem oddanym Tobie i innym. Niech będą w nas widoczne owoce ducha, miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, łagodność, wierność, łagodność i wstrzemięźliwość. Niech te cechy nas definiują i prowadzą we wszystkich naszych relacjach. Módlmy się, aby Bóg odnowił nasze siły i ożywił naszego ducha, abyśmy mogli z wigorem i entuzjazmem kontynuować drogę, którą nam zaproponował. Abyśmy nawet w zmaganiach mogli odczuwać radość Pana, który jest naszą siłą i wsparciem, prowadząc nas naprzód z nadzieją i ufnością. Niech nasza modlitwa będzie odzwierciedleniem naszego poddania się i pragnienia życia według Bożych planów, niezależnie od tego, jak tajemnicze mogą się one wydawać. Obyśmy odnaleźli odpoczynek i bezpieczeństwo w świadomości, że On jest Bogiem, a my jesteśmy Jego dziećmi, kochanymi, pielęgnowanymi i chronionymi pod Jego potężną ręką. Trwajmy w modlitwie, rozważając historie biblijne, które ilustrują wierność Boga w prowadzeniu i ochronie swoich naśladowców, nawet w trudnych okolicznościach. Przypomnijmy sobie historię Józefa, sprzedanego w niewolę przez własnych braci, który później został namiestnikiem Egiptu. W Księdze Rodzaju widzimy, jak Bóg był z Józefem w każdej przeciwności losu, przemieniając zło w dobro i wykorzystując trudności Józefa, aby ocalić wiele istnień ludzkich w czasie wielkiego głodu. Niech ta historia zainspiruje nas do zaufania Bogu, wiedząc, że On może wykorzystać nasze zmagania, aby przynieść zbawienie i największe dobro nie tylko nam, ale wielu. Pomyślmy także o Mojżeszu, prowadzonym przez Boga, aby wyzwolić Izraelitów z niewoli w Egipcie. W obliczu potężnego faraona i prowadząc często niewdzięczny lud, Mojżesz zaufał wskazówkom Boga, który prowadził go za dnia słupem obłoku, a nocą słupem ognia.
Niech podróż Mojżesza nauczy nas polegania na Bożym przewodnictwie, nawet jeśli droga przed nami jest niepewna, a nasze możliwości wydają się niewystarczające. Przypomnijmy sobie odwagę Dawida, który jeszcze młody stawił czoła gigantowi Goliatowi, mając jedynie proce i kilka kamieni. Nie pokładał ufności w broni ani sile fizycznej, ale w mocy Boga Izraela, o której wiedział, że poprowadzi go do zwycięstwa. Niech historia Dawida wzmocni naszą wiarę, przypominając nam, że mając Boga po naszej stronie, nie ma olbrzyma zbyt dużego, z którym moglibyśmy się zmierzyć. Módlmy się, abyśmy wzorem Józefa byli odporni i zachowywali nieskazitelność, ufając, że Bóg kształtuje nas do wyższych celów. Że w każdej niesprawiedliwości i nieporozumieniu możemy zobaczyć rękę Boga, która nas promuje i przygotowuje na przyszłe błogosławieństwa. Obyśmy, na wzór Mojżesza, byli pokornymi i posłusznymi przywódcami, kierującymi się nie tym, co widzą nasze oczy, ale tym, co dostrzega nasza wiara. Obyśmy mieli mądrość postępowania zgodnie z wolą Boga i cierpliwość oczekiwania na Jego doskonały czas. Prośmy Boga o odwagę Dawida, aby mógł stawiać czoła codziennym wyzwaniom z ufnością, że On nas umacnia. Niech nasze serca będą odważne, a nasza wiara niezachwiana, wiedząc, że Bóg jest z nami na polu bitwy, jakakolwiek by ona nie była. Módlmy się o rozeznanie, abyśmy w naszych przeciwnościach dostrzegali Boże możliwości. Obyśmy, podobnie jak Józef, nie byli zgorzkniali z powodu trudności, ale patrzyli poza nie i dostrzegali szerszą perspektywę boskiego celu w naszym życiu. Obyśmy byli cierpliwi jak Mojżesz, prowadząc i służąc otaczającym nas osobom z miłością i oddaniem, nawet gdy podróż staje się uciążliwa. Niech nasza służba Bogu odznacza się duchem wytrwałości i wiary.
Módlmy się o niezłomną wiarę na wzór Dawida, która pozwala stawić czoła naszym lękom i wątpliwościom z pewnością, że Bóg jest po naszej stronie. Obyśmy patrzyli na gigantów w naszym życiu i postrzegali je jako okazję dla Boga do zademonstrowania swojej mocy i chwały. Niech historia Józefa nauczy nas przebaczać tym, którzy nas skrzywdzili, ufając, że Bóg może przemienić zło w dobro. Niech nasza umiejętność przebaczania będzie świadectwem naszej wiary w Boga i Jego plany odkupienia. Prośmy Boga, aby dał nam mądre i współczujące przywództwo Mojżesza, szczególnie w czasach kryzysu. Obyśmy prowadzili innych uczciwie i sprawiedliwie, będąc światłem w świecie, który często kroczy w ciemności. Trwajmy w modlitwie, poszukując zawsze aktywnej i żywej wiary, niezbędnej cierpliwości w chwilach próby i niezachwianej ufności w suwerenną zdolność Boga do przekształcenia niesprzyjających okoliczności w obfite błogosławieństwa. Prośmy, aby nasza wiara nie była jedynie bierną wiarą, ale aktywną siłą, która kształtuje nasze codzienne życie, nasze decyzje i nasze interakcje. Obyśmy byli chrześcijanami, którzy nie tylko wierzą, ale także działają w oparciu o tę wiarę, demonstrując rzeczywistość naszej wiary poprzez akty miłości, hojności i służby innym. Niech nasza wiara będzie widzialna, żywym świadectwem obecności Boga w naszym życiu. Módlmy się o cierpliwość, zwłaszcza w chwilach, gdy wyzwania wydają się nie do pokonania. Obyśmy czekali na Boga ze spokojnym i ufnym sercem, wiedząc, że Jego czas jest doskonały i że wszystko czyni dla dobra tych, którzy Go miłują. Niech to oczekiwanie nie będzie czasem pustym, ale okresem duchowego wzrostu, pogłębienia komunii z Bogiem i umocnienia naszego charakteru. Prośmy, aby każdego dnia odnawiała się nasza ufność w Bożą zdolność przekształcenia niekorzystnych sytuacji w szansę na błogosławieństwo. Obyśmy spojrzeli poza bezpośrednie trudności i dostrzegli, że poprzez nasze doświadczenia ręka Boga wyznacza większy cel.
Obyśmy rozpoznali, że nawet w najciemniejszych chwilach Bóg aktywnie działa w naszym imieniu, przygotowując nas na otrzymanie błogosławieństw, które już dla nas zaplanował. Módlmy się, aby nasza aktywna wiara motywowała nas do nieustannego poszukiwania Boga, czytania Jego słowa i stosowania Jego nauk w swoim życiu. Niech nasza modlitwa nie będzie rytuałem, ale nieustannym dialogiem z naszym Ojcem, który nas zna i głęboko kocha. Niech cierpliwość w naszych sercach pomoże nam zachować spokój i pogodę ducha nawet pod presją, pokazując światu, że nasza nadzieja jest zakotwiczona w czymś znacznie większym niż widzialne okoliczności. Niech ten wewnętrzny spokój będzie świadectwem mocy i obecności Boga w naszym życiu. Prośmy o ufność tak głęboką, która pozwoli nam złożyć w ręce Boga wszelkie zmartwienia i każdą obawę, ufając, że On o wszystko się zatroszczy. Niech to oddanie nie będzie poddaniem się, ale aktem wiary, który rozpoznaje, że Bóg może uczynić nieskończenie więcej niż wszystko, o co prosimy lub o czym myślimy. Niech nasza aktywna wiara prowadzi nas do służenia innym z radością, postrzegając każdy akt służby jako okazję do okazania miłości Boga. Niech nasze życie będzie światłem, które prowadzi innych do prawdy, miłości i nadziei znalezionych w Chrystusie. Módlmy się, aby w każdej próbie umacniała się nasza cierpliwość, wiedząc, że dzięki wytrwałości nasz charakter staje się lepszy, a nasza nadzieja wzmacniana. Niech każda chwila oczekiwania nauczy nas czegoś wartościowego o nas samych i o Bogu. Módlmy się o ufność, która pozwoli nam odpocząć w świadomości, że niezależnie od tego, czego doświadczamy, Bóg jest z nami i przemienia każdą przeciwność w historię odkupienia.
Prośmy, aby nasza aktywna wiara była zaraźliwa i inspirowała innych do poszukiwania głębszej i prawdziwszej relacji z Bogiem. Niech nasza cierpliwość będzie świadectwem całkowitego zaufania Bożemu planowi i opatrzności, pokazując światu, że nasza nadzieja nie opiera się na okolicznościach, ale na niezmiennym charakterze naszego Boga. Módlmy się o serca, które zawsze chcą widzieć błogosławieństwa w każdym wyzwaniu, uznając, że Bóg często wykorzystuje nasze trudności, aby nauczyć nas cennych lekcji i ukształtować nas na obraz Chrystusa. W imieniu Jezusa dziękujemy Ci za wszystko, umiłowany Boże. Amen.